Możecie zauważyć, że pojawia się jakiś dziwny tajemniczy numer. A to może dzisiaj sprawdźmy, co się wydarzy, że dzwonimy do nich jednocześnie o tej samej godzinie. Choo choo Charles i Tomek przyjaciele chyba się nie lubią. Coś na siebie pisałem w internecie, przecież to jest niepoważne. 2 dni temu na internecie napisał tak: chodź na solo Chocobons, nie odbierzesz mi sławy. A on mu na to, co on głupi ten Chocobons, co on napisał? Twoja stara mu odpisał. A przecież no właśnie, ostatnio była taka sytuacja. On chciał porwać mojego przyjaciela, czyli Tomka i przyjaciela. Ciu, no, ale w ostatniej chwili udało mi się z nim uciec. Choo Choo Charles jest niebezpieczny. Ja nie chcę, żeby on nas atakował. Naszą przyjaźń. Dlatego dzisiaj postanowiłem, że sprawdzę, o co w tym chodzi. Zadzwonię do nich dzisiaj jednocześnie, na jednym telefonie i drugim. Będziemy do nich dzwonić. Dlaczego oni są tacy niebezpieczni, jeżeli się połączą? Bo naprawdę te połączenie może nas skrzywdzić. Więc dzwonimy! Ła, moje gardło! Dobra, tak już na poważnie. Pytacie się pewnie, skąd mam te numery i jak to się stało, że wpadłem na ten pomysł, że do nich zadzwonić. Serio musicie pytać w ogóle? Przecież <laughs> to chyba wiadomo, nie? Że mam kontakty z Tomkiem i przyjaciele. Przecież nawet sam byłem Tomkiem przez chwilę. Pewnie myślicie, że to wszystko fake i że ja udaję. Ale posłuchajcie mnie! Tomek! <laughs> Tomek! Powiedz moim widzom, że bardzo się lubimy i że wszystko jest super. Chyba nieśmiały jest jakiś, nie wiem. O, chyba nieśmiały jest. Pewnie teraz zastanawiacie się, co zrobimy, żeby zadzwonić do Tomka i przyjaciela. Jeżeli chodzi o Tomka, jest to mega banalne, ponieważ możemy znaleźć jego numer na stronie Better Call Tomek. Na tej stronie możemy zauważyć, że mamy tam różne informacje o Tomku, że na przykład Tomek jest dobry, Tomek jest zły i są też tam informacje, jak zachować się z Tomkiem, gdy się z nim połączymy. A jeżeli chodzi o użytkownika, który się nazywa Chocobons, to widzowie jest troszeczkę bardziej skomplikowane, ponieważ musimy udać się teraz do komputera. Mordy, ponieważ potrzebuję do tego gry Chocobons. Dobra, mordy, jestem przed komputerem i jest to mega dziwna sytuacja, ponieważ gdy przygotowałem się do tego odcinka, sprawdzałem na Steamie, czy ktoś zauważy w ogóle, że jest tam numer do Chocobonsa, do Choo Choo Charlesa, żeby już była jasność. Napisze ktoś, że jest droga, że poleca odradzania, this game is bad, że nie jest zła, po prostu jest za bardzo droga za ten time i text to play, żeby przejść. No, <laughs> tak mniej więcej. I teraz wam powiem tak, że nie zauważyłem serio, bo teraz jesteście tutaj ze mną i widzicie sami, że nie zauważyłem, żeby ktoś pisał, że ta gra na przykład, nie wiem, go przeraziła, że lepiej nie grać w nocy, że tam mordy jest jakiś numer telefonu, który naprawdę powinien mordy być usunięty i że to jest, widzowie, straszne. Więc ja postanowiłem, mordy, że udowodnię wam. O, dzięki za suba. Możecie mordy dać suba, bo właśnie teraz dostałem suba. Mordy, udowodnię wam, że ta gra naprawdę jest przerażająca, ponieważ znajdziemy tam numer do Choo Choo Charlesa. Więc zobaczcie teraz na to. Jesteśmy w grze Choo Charles, jak sami widzicie. Tutaj, jeżeli przejdziecie na sam koniec, czyli warunki korzystania polityka prywatności, jeżeli zejdziemy tutaj troszeczkę dalej, możemy zauważyć może taki napis, czekajcie, tu straż policji, poczekajcie, żebym go zauważył. O, czekajcie, bo to jest takim dużymi literami gdzieś napisane.
O, patrzcie. Jest można napisane, że jeżeli ktoś zauważy mega przerażającą rzecz w tej grze, nie przejmujcie się, tak miało być. Więcej informacji znajdziecie pod twórcy. No i mordy, gdy wejdziemy teraz w zakładkę twórcy, bo zobaczcie, mordy, mam warunki korzystania i twórcy, nie? I mordy, przewiniemy teraz na sam dół. Możemy, mordy, zauważyć dziwny znaczek, który się nazywa lokalizacja. Gdy klikniemy teraz w niego odpowiednią ilość razy, dokładnie jest to 66 razy, bo widzę, liczyłem, ujawni nam się numer telefonu do Choo Choo Charlesa. Jeżeli nie wierzycie, mordy, spróbujcie sami. 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. Mordy, właśnie w tym momencie możecie zauważyć, że pojawia się jakiś dziwny, tajemniczy numer. A to, mordy, dzisiaj sprawdźmy, co się wydarzy, że dzwonimy do nich jednocześnie o tej samej godzinie. Jesteście ciekawi? Lecimy. Let's go! Znowu wracamy na stare śmieci. Dobra, widzowie, więc może na początku zadzwońmy pod numer od Tomka i przyjaciela i zobaczymy, co się, widzowie, wydarzy. O kurwa, ten numer to ja 5 5 5 3 3 3 2 4 5 5 6 7 7 9. Ej, a czy przypadek? Widzieliście, mordy, wpisałem ten numer, od razu wyskoczył opowiadając antywirusa. Ej, to nie może chyba być, ej, widzę, przypadek. Ej, coś jest na rzeczy! 5, 5, 5, 5, 3, 3, 2, 4, 5, 5, 6, 7, 7, 9. Okej, widzowie, wpisałem właśnie ten numer i sprawdźmy, co się teraz właśnie wydarzy. Ty, wyskoczył błąd, że jest niedostępny! Ej, nie, nie, widzowie, ale ten numer istnieje, słyszeliście sami, mordy, to nie było to, że ten numer nie istnieje, on po prostu jest niedostępny. Czekajcie, może spróbujmy jeszcze raz. Dobra, widzowie, czekamy, ty, jest takie... Ty, zobaczcie, jest coś. <gasps> Wow! What the fuck? <laughs> Ale jazda, zmieniło się <laughs> dzwonię do Tomka. What the fuck, mamy <laughs> Tomek normalnie. Tomek! No przecież to ja, Dawid, przecież nagrywaliśmy, byłem tobą nawet. Co? Jak? Dlaczego cię uważają za mięczaka? Przecież nagrywaliśmy, wiecie, to w ogóle wyświetlił, przecież normalnie, kurczę, nagrywaliśmy wszystko, a ty chcesz to tylko zaprzepaścić? No przestań! No, no. No ale no... No ale co, to nie jest prawda? No przecież to jest prawda, stary. No weź już przestań, przecież wiadomo, to przecież prawda jest. <laughs> Ej, Tomuś, proszę cię, nie przeklinaj, tak jestem na wizji, stary! <laughs> Jaki głupek! To zróbmy w ten sposób, nie? Posłuchaj mnie. To może do niego zadzwonię i może, nie wiem, przekonasz się, czy on jest taki zły, czy nie? Wiesz, może się pogadacie, pogodzicie się, no bo wiecie, tam słyszałem o tej dramie, widziałem, co tam wstawiacie na internet. To nie jest poważne, serio.
Nie. Nie no, Tomek, Tomek, czekaj, czekaj, czekaj. Tomek, przestań, Tomek. Serio, Tomek, wiesz co, przegiąłeś, nie, ja zadzwonię po prostu, bo zaczynasz mnie denerwować i to wszystko już chyba nie ma sensu, Tomuś. Moi widzowie tu czekają na jakąś rozróbę, a ty się boisz? Jakiegoś czego czansa? Przestań, Tomek, naprawdę koniec ty, naprawdę, ja dzwonię. Wybieram teraz numer i dzwonię, nie ma już żartów. 888 322. Czy tam mówisz? Ja dzwonię. Ej, wow, jest sygnał. Wow!
Halo, panie MC.
What the fuck? Co to jest? O mój Boże! Nie! Tomuś, nie rozłączaj się, nie! Tomek, nie zostaj mnie! Nie! Nie! O, fuck, spokojnie. Ej, czekaj, zostałem z nim sam na sam.
Dogadali mi w centrali, że mam być straszny, jak ktoś dzwoni.
Co?
Nie wiem, to co, wyszło dobrze?
Co? <laughs> Ale powiem ci, Chocobon, że jesteś zwykłą postacią z gry, przecież ty nie istniejesz nawet. To nie jest sobie trochę straszne, ci powiem.
Choo choo Charles nie da sobie takich rzeczy wmówić. Jestem prawdziwy.
Stary, jak to możesz mnie dopaść, skoro ty jesteś postacią z gry, nawet stamtąd nie możesz wyjść? Przecież ja teraz mogę wyjść na komputer, tam i ty, stary, no mogę tam, nie wiem, odinstalować. I ty będziesz skończony, rozumiesz to? Skończony, będziesz po prostu zerem, rozumiesz, będziesz zerem.
Czas cię dopadnie.
<laughs> Stary! Ej, słyszałem się tak, mu się głos załamał. <laughs> Jo, on jest udawany, widzowie. Ej, to jest chyba jakieś nieporozumienie ogółem. No, będę się... Wow. Ej, w sumie teraz powiem wam szczerze, nie wiem, czy on żartuje, czy nie, ty. <laughs> What the fuck? No sobie szczerze, słyszałem, że ten Chocobons, on nie może być takim mega kozakiem, na jakiego się uważa, bo może to jest taka postać z gry, przecież on widzieliście, jak nagrywałem shorty z nim, on... Powiem wam, widzowie, że to nie spodziewałem, bo <laughs> dzwoniłem do nich gdzieś tam i rozmawiałem z nimi, a teraz mordy, nie wiem, co ja mam zrobić. I co ja widzę, mam mi spać? O co to było? Halo? Halo? Ktoś jest w moim domu? Halo? Halo? Jeżeli ktoś tu jest, proszę się odezwać. Proszę... Halo? Ej, widzowie, żeby to nie był Charles. Ale czemu miałby mi zrobić krzywdę? Przecież ja się z niego nie śmiałem. Charles, jeżeli to ty, to ja nie chciałem zrobić krzywdy, proszę cię! Charles! Nie wiem. Nie wiem, czy to Charles?
Czeka was! Czeka was! Taka pik!